Hej siemanko, witajcie na kanale Xenoverse Polska. Jeżeli przy jakimś cudem przegapiliście poprzedni filmik, który pojawił się wczoraj wieczorem, w godzinach wieczornych, że tak powiem, to dzisiaj mamy Raid Boss Event od godziny czternastej do dwudziestej drugiej. Jeżeli będziecie chcieli ze mną zagrać, bądźcie w grze. Link do dodania mnie do znajomych jest w opisie każdego prawie filmu nakręconego w Xenoverse dwa na pewno. Jest praktycznie w każdym filmie w opisie link. Yy, Chcecie mnie dodajcie, ja nie mam problemu, akceptuję. Jeżeli będziecie chcieli zagrać, to napiszcie mi, ewentualnie dodam kogoś po prostu, kto będzie w grze. Jeżeli no, ktoś nie będzie miał ochoty, ok, nie ma problemu. Natomiast jeżeli chcecie zagrać, jak najbardziej nie ma problemu. Polecam wam jako taką moją wypracowaną strategię, myślałem troszeczkę nad tym, jak to w przyszłości zrobić. Supergarda, ponieważ jeżeli mogliście ostatnio zobaczyć na filmiku, padało się od takiego, takiego zasięgowego ataku, który po prostu wszystkich niszczył. Ale można było go zauważyć właściwie animacją właśnie tej wielkiej małpy. Nie wiem, jak to będzie w tej chwili z Janembą, bo będziemy walczyć z Janembą, będzie można wygrać różne nagrody, między innymi właśnie jako akcesorium miecz Janemby, co jest bardzo fajne. Nie wiem, czy w ogóle będzie można go zdobyć w inny sposób, chyba tylko przez Raid Boss Event. I widzicie, czas jest wydłużony, nie tak jak ostatnio było dwa dni po kilka godzin, dzisiaj mamy od czternastej do dwudziestej drugiej więcej czasu, więc może ten przeciwnik troszeczkę będzie potrzebował więcej do wbicia tego maksymalnego dziewięćdziesiątego dziewiątego poziomu. Przypominam, walczymy z przeciwnikiem, mamy na to chyba pięć minut, nie wiem jak to będzie tym razem. I w ciągu tych pięciu minut staramy się jak najwięcej zabrać mu zdrowia. Im więcej mu zdrowia zabieramy, tym więcej powiedzmy punktów zdobywamy, tym wbije po prostu na wyższy poziom Janemba. Jeżeli uda nam się wbić ją na dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom, to hura, wszyscy e, otrzymujemy nagrody. Oczywiście, jeżeli nam się tego nie uda, chyba też otrzymamy nagrody, ale mniejsze stosunkowo. Także widzimy się dzisiaj, ja myślę, koło godziny piętnastej, szesnastej. E, tak realnie. No i tyle. Słuchajcie, super garda jak coś i postaramy się jakoś rozpykać tą Janembę. Także tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia.